Panie premierze, w swoim wystąpieniu wielokrotnie mm, zachwalał pan stymulowanie gospodarki za pomocą publicznych pieniędzy. Wiem, że już o to tutaj pytałem, ale będę pytał i uświadamiał do skutku. Czy wie pan, skąd się biorą publiczne pieniądze? Publiczne pieniądze biorą się stąd, że rząd, rząd zabiera je najpierw z gospodarki. Więc pomysł, że można stymulować gospodarkę za pomocą pieniędzy wyjętych z tej gospodarki, to jest taki sam pomysł jak to, że można się podnieść za włosy nad ziemię. To jest ta idea, tylko bardziej skomplikowana, tak? Bo działacie według zasady, że jeśli coś nie działa, to rozbuduj, trudniej będzie zauważyć, gdzie to nie działa. Jeśli coś nie działa w małej skali, to nie zadziała też w dużej skali. Drugie pytanie, dlaczego pan o epidemii mówi w, w czasie przeszłym? Bo dane na to nie wskazują. Pan powołał się na, na przykłady innych krajów. To, to są, to są wykresy z Czech, To, to jest wykres z Belgii, to jest wykres ze Szwajcarii. Widzimy, że to spada. U nas trzyma się cały czas na wysokim poziomie. Dlaczego pan mówi w czasie przeszłym? My jesteśmy po prostu rozwlekliśmy w czasie tę epidemię, a nie zwalczyliśmy jej.
Dziambor do trzech razy sztuka. Bardzo proszę, panie pośle, spróbujemy się połączyć. Bardzo proszę, jest pan.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Szanowni państwo, pan premier Morawiecki zaserwował nam tutaj przemówienie, które momentami niestety wyglądało tak, jakby pan premier żył jeszcze w poprzednim ustroju. Mówienie do opozycji, że ona nie powinna zabierać głosu, nie powinna przeszkadzać, jeżeli nie ma możliwości wpłynięcia na wynik, jest troszkę słabe i powinno zostać odnotowane przez wyborców, przez wszystkich Polaków. Natomiast inna sprawa jest taka, że pan premier bardzo chętnie chwali się sukcesami, natomiast nie mówi o konsekwencjach. Mowa była o tym, jak to wzrosły zarobki Polaków i niestety powiedziane zostało tutaj znowuż to, że Polacy coraz więcej zarabiają, natomiast nie powinno to umknąć, że przy okazji więcej płacą. I wielokrotnie czytaliśmy taki przykład z zapiekanką, która dzisiaj kosztuje piętnaście złotych przy najniższej krajowej dwa tysiące sześćset, a przy cztery tysiące, która była zapowiadana przez Jarosława Kaczyńskiego, no kosztowałaby trochę więcej i to należy uwzględnić w takich propagandowych przemówieniach.
Szeregowy pośle Kaczyński, panie marszałku, panie premierze. Jak kraj potrzebuje maseczek, to wiecie, że trzeba zwrócić się do instruktora narciarstwa, S M S i powstaje wianuszek zaprzyjaźnionych firm. Tak działa państwowa mafia, nawet podczas pandemii. Cicho, sprawnie i niestety bardzo drogo dla podatnika. Wiadomo, że jak ktoś szuka roboty, nie ma kwalifikacji, ale należy do PiSu, to spółki Skarbu Państwa stoją przed nim otworem, byle tylko umiał się przeżegnać. Przyznajcie, jesteście bezradni wobec kryzysu, bo was ten kryzys po prostu nie dotyczy. Opływacie w dostatki, a obywatele bez pomocy mądrego rządu cierpią. Panie premierze, prosi pan o zaufanie, ale podczas kryzysu zamiast zjednoczyć naród, to go dzielicie. Kiedy ujawnicie majątki żon? Nie macie empatii, wasz ból jest lepszy niż mój. Niszczycie sądy, bo chcecie pozostać bezkarnym. Blokujecie informacje. Zachowujecie się nie jak rząd, ale jak okupanci. Po was choćby potop. Więc po roku znowu pytam, jak mam wam zaufać?
Poseł Janusz Korwin-Mikke, spróbujemy się połączyć. Bardzo proszę.
Jestem połączony. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Chciałbym zacząć od pytania retorycznego, dlaczego rząd widzi tylko lewicową opozycję, a nie widzi prawicowej? Dlatego, że opozycja mówi to samo, co mówi rząd, niczym się od niego nie różni, ludzie przechodzą z P O do PiSu, z PiSu do P O, z P O do lewicy i tak dalej. Wygadują te same głupoty i nie wiedzą, jak ten rząd atakować. Natomiast prawda jest taka, prawda jest taka, że nie ma żadnej epidemii koronawirusa. Żadnej. W dziewięćdziesięciu procentach gmin nie umarła ani jedna osoba. Umiera miesięcznie mniej ludzi niż miesiąc, niż rok temu, dwa lata temu i trzy lata temu. Nie ma żadnej, powtarzam, epidemii. Rząd sobie robi tę epidemię jako płaszczyk, żeby można było robić rozmaite reformy. Na całym świecie rządy robią dokładnie to samo. I chciałbym przy okazji potępić pana pre- premiera za atak na panią Ewę Kopacz. Jedyną osobę, jedyną minister spraw zdrowia, która nie wzięła łapówki i nie kupiła szczepionki na tę całkowicie fikcyjną, całkowicie fikcyjną.
Panie premierze, premierze, straszył pan dzisiaj Polaków brakiem zgody, ale Polacy najbardziej się boją dzisiaj nieuczciwości pana rządu. Polacy boją się tego, że trafią do szpitala, do którego Ministerstwo Zdrowia wysłało trefne maseczki za pięć milionów złotych kupione od instruktora narciarstwa, znajomego ministra waszego rządu. Polacy mają dość tego, że jeżeli nikt nie zacznie patrzeć na ręce waszemu rządowi, to jeszcze więcej pieniędzy publicznych trafi do waszych rodzin, do waszych znajomych. Polacy mają dość tego, że wszystkie zapowiadane wielkie inwestycje oznaczają wielkie pieniądze dla waszych znajomych, dla waszych rodzin. Panie premierze, stawiając dzisiaj po rozmowie z Andrzejem Dudą ten wniosek o wotum zaufania, zajmujecie się znowu samymi sobą, czyli nie tym, za co płacą wam Polacy. A ja mam do pana prośbę, czy mógłby pan zrobić raz coś dobrego i zamiast tego wniosku o wotum zaufania po prostu podać się do dymisji?
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, pan mówił o uczciwości. No to niech pan wreszcie w końcu tutaj stanie i wszystkim Polakom powie, jaki jest pana majątek. Proste pytanie, dlaczego pan ukrywa własny majątek, bo wszyscy chcieliby znać tę odpowiedź. Jeszcze kilka miesięcy temu razem z pana pomocnikiem, wicepremierem Sasinem, co pan mówił wszystkim Polakom? Ceny prądu nie wzrosną. A o ile wzrosły? O kilkanaście procent. Kolejne kłamstwo. Mówiliście o tym, że tylko i wyłącznie będziemy zużywać polski węgiel. A jaka jest prawda? Ruski węgiel nas zalewa, panie premierze, i nie robicie z tym nic. Pan mówił o kwestii dotyczącej młodych, jakie to jest ważne, perspektywa. Ile wybudowaliście mieszkań? Jeden tysiąc. Mówiliście o stu tysiącach. A prawda jest jasna, bo pan prawdę mówił tylko raz. W sobie i w przyjaciołach. Co pan mówił o młodych? Co pan mówił o, o młodych? Trzeba obniżać ich oczekiwania. Będą za miskę ryżu. I to jest prawda o panu.
Szeregowy pośle Kaczyński, pani marszałek, Wysoka Izbo. Zastanówmy się, czy te tysiąc czterysta złotych, które dostaną zwolnieni z pracy, nie obróci się przeciwko nim. Dlatego, że pracodawcy może mogą nie mieć już motywacji do walki o zachowanie miejsc pracy. Pomyślmy, czy tak wysokie zasiłki paradoksalnie nie utrwalą bezrobocia. A z drugiej strony te tysiąc czterysta złotych jest tylko na trzy miesiące. Dziwnym trafem do końca kadencji obecnego prezydenta. A co będzie później? Może oprócz zasiłku państwo powinno tworzyć nowe miejsca pracy, bo przecież po koronawirusie nic już nie będzie takie samo i trzeba będzie jakoś się w tym nowym świecie odnaleźć. Pomyślmy o tym. Dziękuję bardzo.
Koło Poselskie Konfederacja, bardzo proszę.
Jeśli dopłacamy do fotowoltaiki albo wiatraków, to w jakim celu to robimy? No weźmy taki właśnie przykład. Domyślam się, że robimy to w tym celu, że spodziewamy się, że dzięki temu będzie więcej wiatraków i więcej paneli słonecznych, tak? Niezależnie, czy to jest słuszna decyzja, czy nie, no ale taka jest zapewne intencja takich działań. No to w jakim celu dopłacamy teraz do bezrobocia? Rozumiem, że chcemy mieć więcej bezrobocia, tak? W sytuacji, kiedy mamy mniej pracujących, a więcej bezrobotnych, zwiększamy zasiłki dla bezrobotnych, tak? Czyli coraz kurczącej się grupie i, i co więcej, spodziewamy się, że jeszcze ona się dalej będzie kurczyć, kurczącej się grupie pracujących każemy utrzymywać coraz większą grupę niepracujących i w dodatku podnosimy te zasiłki w sytuacji, kiedy szczególnie nas na nie nie stać, kiedy wielu osobom obniżono pensje i tak dalej. I w, te, w tej sytuacji e, o, tym bardziej nie będzie opłacało się znajdywać pracę, bo ten, ten, który znajdzie pracę, będzie przeskoczy jednym susem do grona tych, którzy będą musieli płacić na pozostałych. Więc wydajecie miliardy na, w różnych programach tutaj pomocowych na promocję zatrudnienia, a teraz robicie coś dokładnie odwrotnego, gdzie efekty tych działań będą się znosiły nawzajem. W dodatku nie ma tutaj żadnego mechanizmu, wbrew temu zapowiedziom w, z, Z uzasadnienia, że to ma służyć pomocą dla ofiar, pośrednich ofiar kryzysu epidemicznego. Wręcz przeciwnie, no wyraźnie jest napisane, że osobom, którą po prostu koń, którym kończy się umowa, też będą przysługiwały te, te, te zasiłki. No i przede wszystkim na litość boską, przestańcie szermować słowem solidarność. Solidarność to jest wtedy, kiedy ktoś się dobrowolnie solidaryzuje, kiedy przystawiamy komuś pistolet do głowy i mówimy: ty teraz, burżuju, solidaryzuj mi się natychmiast z tym, z tym drugim biednym, to to nie jest żadna solidarność, tylko to jest rabunek i napaść.
Dziękuję.
W dodatku bierzemy na siebie też koszty zmniejszenia zatrudnienia bezrobocia za granicą, bo też będziemy utrzymywać tutaj cudzoziemców, w związku z czym Konfederacja zgłosi poprawkę.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Pan poseł Grzegorz Braun, koło Konfederacji.
Duch w narodzie nie ginie. Jakie państwo najlepiej sobie radzi z pandemią? Pyta lud Warszawy i odpowiada: państwo szumowscy. To podnosi na duchu i to jest światło w tunelu. Mam nadzieję, że państwo przejdziecie do poważnych działań, jak zaczniecie zbierać podpisy pod wnioskiem o Trybunał Stanu dla całego tego kolektywu, który sprowadził na Polskę tę bezprecedensową katastrofę społeczno-gospodarczą. Na pewno się pod tym podpiszemy. Nie podpisujemy się pod tym wnioskiem o wotum nieufności, ale będziemy głosować za odwołaniem ministra Szumowskiego. Zamknął pan kościoły, nie dopuścił pan kapłanów do umierających, nie dopuścił pan bliskich do obłożnie chorych. To jest zbrodnia.
Powspominajmy przez chwilę.
Ale wie pan, że we Włoszech brakuje maseczek, a w Polsce na, <laughs> w internecie sprzedaje się je jako antywirusowe. Pomagają?
E, czy, ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Maseczkę już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
O obowiązku zakrywania twarzy za chwilkę powie pan minister
Tak było.
Szumowski.
Mądrość etapu na temat maseczek zmieniała się jeszcze kilka razy, potem były obowiązkowe, teraz znowu nie są obowiązkowe, kiedy mamy więcej chorych niż wtedy, kiedy zaczynają być obowiązkowe. Pamiętamy, potem y, odwoływaliśmy z dnia na dzień loty, y, potem jednak następnego dnia stwierdziliśmy, że wysyłamy loty po tych, y, po tych, którzy tam zostali za granicą, tylko że jedynie słusznego y, państwowego przewoźnika. Potem zamykamy lasy, potem otwieramy lasy, kiedy jest więcej chorych i tak dalej, i tak dalej. Teraz obwieszczamy triumf nad, nad epidemią, podczas kiedy epidemia zupełnie się nie skończyła. Mamy krzywą zachorowań zupełnie płaską i ten wysoki poziom zachorowań cały czas się utrzymuje, więc nie wiem, skąd ta trąta racja, skąd te tutaj podsumowujące wnioski, że ustrzegliśmy się póki co, tylko rozwlekliśmy to trochę w czasie. Oddaję głos kolejnemu.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu Koalicji Obywatelskiej wnoszę o wotum nieufności wobec ministra Łukasza Szumowskiego. Największy chyba zawód ostatnich miesięcy. Człowieka, który udawał nadzieję, a kiedy opadły maski, zobaczyliśmy twarz, prawdziwą twarz rządu PiS. Pra, twarz konfliktu interesów, korupcji i nieudacznictwa. Nie dał pan rady. Szpitale powiatowe już od dawna padały za pana rządów. Kolejki do lekarzy nadal długie. Brak pielęgniarek salowych i pomożnych. Kryzys lekowy, kolejne pana fiasko. A polski internet aż huczy od zbiórek na dzieci, na chorych ludzi, na sprzęt medyczny. To również pana wina. Nie przygotował pan kraju na pandemię. Brak środków ochrony zarówno dla personelu medycznego, jak i dla chorych w szpitalach. Brak przemyślanego procesu zamrażania i brak strategii rozmrażania. Ale wsparł pan wybory. Decyzja stricte polityczna. Decyzja stricte polityczna i niestety, panie ministrze, daleka od działań na rzecz ochrony zdrowia. W milczeniu patrzył pan, jak miliardy szły na telewizję publiczną i nie przeszkadzało panu, że te pieniądze mogły trafić do chorych na raka, a nie trafią. Głosował pan przeciwko zwiększeniu testowania lekarzy i pracowników służby zdrowia. Jako jeden z nich, czy jako zdrajca tej grupy zawodowej. Ale klaskał pan. Klaskał pan, kneblując głos lekarzom, kneblując głos epidemiologom, zwalniając ludzi za mówienie prawdy. W tym na przykład pielęgniarki, które mówiły, jak wygląda sytuacja w szpitalach. To, że w Polsce jest tak nisko krzywa zachorowań, że się wypłaszcza, to wcale nie jest pana zasługa, ani pańskiego rządu. Niech pan sobie nie przypisuje zasług obywateli. To, to co się wydarzyło, to wielka zasługa Polek i Polaków. To oni pomogli ludziom. To lekarze i pielęgniarki, pracownicy D P S-u, pracownicy ochrony zdrowia, sanepid.
Panie marszałku, mam prośbę. To jest wotum w stosunku do pana ministra i zachowujcie się państwo odpowiednio.
Niech pan siada spokojnie na miejscu.
Proszę usiąść.
Przepraszam, czas mi leci, muszę mi pan czas wyłączyć.
Proszę usiąść. To nie jest pana folwark, panie prezesie.
Panie pośle Budka, niech pan siądzie i się uspokoi. Panie pośle Budka, przywołuję pana do porządku.
Panie marszałku, inaczej wyglądała kiedyś powaga Sejmu.
To jest hucpa i skandal, to wotum nieufności. To jest hucpa i skandal.
Bardzo bym prosiła o...
To proszę usiąść. Pan pierwszy wstał i zaczął tę awanturę wyprawiać.
Nie, pan prezes odwrócił się tyłem do kobiety, która prezentuje ten wniosek.
Panie pośle Budka, drugi raz zwracam panu uwagę. Będzie panu, panu posłowi Budce. Pani, pani poseł Nowacka, bardzo proszę kontynuować. Proszę.
Panie marszałku, mam, mam wrażenie, że pan poseł Kaczyński...
Panie, panie Budka, niech pan siada spokojnie.
Panie marszałku, mam wrażenie, że pan poseł Kaczyński nazwał nas hołotą.
Proszę, panie, panie premierze, proszę.
Pani użyła słowa zdrajca wobec konstytucyjnego ministra, ministra, który broni nas przed epidemią.
Pan nie zrozumiał, jak zwykle.
Więc proszę nie bądź taką niemiła.
Czy mógłby pan marszałek zwrócić uwagę?
Pan poseł Rutnicki, proszę spokojnie usiąść. Proszę usiąść. Proszę przestać robić awanturę i usiąść spokojnie. Ogłaszam pięć minut przerwy.
Zwracam, co zabrałem niesłusznie.
O, wyjątkowa sytuacja.
Proszę uwagę. Nie, no to zwykle jest tak, że lewica utrzymuje liberałów.
Ale już bez, bez maski, dlatego pan zwraca, jakby było w masce.